Ty, Mistrzu, ze mną droga, którą przebyć muszę tak jak Ty, mój Mistrzu. Koło ludzie, których kochać trzeba tak jak Ty, mój Mistrzu. Niełatwo cudzy ciężar wziąć w ramiona tak jak Ty, mój Mistrzu. Niosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze Ty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy czciciele Męki Pańskiej, gromadzimy się, by wspólnie odprawić drogę krzyżową, by zatrzymać się przy krzyżu Chrystusa, by podążać drogą krzyża. Tą dzisiejszą modlitwę pragniemy ofiarować w intencji Ojca Świętego, który dzisiaj rozpoczął bardzo ważną wizytę w Iraku, podróż apostolską. O owoce tego spotkania z chrześcijanami w Iraku pragniemy dzisiaj podczas tej drogi prosić. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Początek drogi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Rodzi się nowy człowiek. Rozpoczyna się kolejne życie. Każde życie jest wędrowaniem. W gruzińskim filmie Pokuta stara kobieta wypowiada ciekawe słowa. Pyta, komu potrzebna jest droga, która nie prowadzi do świątyni. Życie nie może być drogą prowadzącą tylko do szkoły, zakładu pracy, do kina czy supermarketu. To ma być droga, która prowadzi do zbawienia. Tylko wtedy to codzienne wędrowanie będzie miało sens. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Akceptacja. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Człowiek musi zaakceptować swoją rzeczywistość. To, że jest mężczyzną albo kobietą, bo to jest Boży plan, Boży dar. Ten dar nie jest łatwy, ale jest najwspanialszy z możliwych. Bóg nie daje byle czego. Każdy z nas jest kimś niepowtarzalnym. Każdy z nas jest cudem. To zobowiązuje do tego, aby swoje życie przeżywać maksymalnie pięknie. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Zawahanie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Są w życiu chwile, kiedy człowiek nie jest do końca zadowolony z tego, co posiada. Kim jest? Kiedy chciałby zmienić płeć, kolor oczu, rodziców, miejsce zamieszkania, kiedy chciałby być jak ten czy inny kolega. Wiara to codzienne ufanie Bogu, przyjmowanie Jego scenariusza, bo to właśnie On ma być naszym przewodnikiem. Życie powinno być dziękowaniem za to, kim jestem, za to, co się posiada. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Spotkanie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Potrzebujemy kogoś, kto w nas wierzy. Potrzebujemy kogoś, kto nas pokocha. Potrzebujemy kogoś, kto będzie przy nas obecny. Jakże biedni są ci, którzy nie posiadali matki, którzy nie spotkali jej na swojej drodze. Ich życie było podwójnie ciężkie, bo wszystkie ciężary musieli dźwigać zupełnie sami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Przymus. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Bóg uczynił człowieka wolnym. Bóg obdarował człowieka wolną wolą, czyli okazał mu zaufanie. Niewolnik nie ma możliwości wyboru. Bóg nie uczynił człowieka niewolnikiem. Niestety, na płaszczyźnie wiary mamy tak wielu dobrowolnych niewolników, ludzi przymuszonych do codziennej modlitwy, okresowej czy okolicznościowej spowiedzi, niedzielnej Eucharystii.
Smutny jest widok takiego Bożego niewolnika. Mieli do dyspozycji miłość, ale wybrali niewolę, czyli gorycz i smutek zamiast radości i pokoju. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Odruch serca. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Przy różnych okazjach ludzie pytają wprost, za ile? Niewielu jest tych, którzy są w stanie czynić miłość, dobro za darmo. Współczesny człowiek jest bardzo wyrachowany, matematyczny. Takie wyrachowanie nie prowadzi do szczęścia. Takie wyrachowanie jest zaprzeczeniem wiary. Judasz wszystko widział matematycznie, dlatego był w stanie sprzedać wszystko i wszystkich, nawet miłość, nawet zbawienie. Weronika zdobyła się na zupełnie spontaniczny, darmowy odruch serca. Ten mały gest pokazał, że ona jest wielka. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Upaść po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Można być zadowolonym z siebie, cieszyć się z bliskości Boga, z tego, że tak daleko doszliśmy na drodze wiary, że jesteśmy w porządku, że trwamy na drodze przykazań. Można cieszyć się z tego, że jesteśmy w tej porządniejszej grupie, że jesteśmy praktykujący, że korzystamy z Bożej miłości w sakramentach. Taki stan zadowolenia może uśpić, znieczulić, pozbawić czujności.
Szatanowi wystarczy chwila, aby po raz kolejny rzucić nas w grzech, aby nas zwyciężyć, oderwać od Boga. Dlatego warto ciągle przypominać sobie słowa świętego Piotra. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący, krąży, szukając kogo by pożreć. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Niezbyt udane współczucie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Mogłoby się wydawać, że te lamentujące kobiety miały wrażliwe serca, że naprawdę współczuły Jezusowi. Ale to tylko pozory. Tak naprawdę nie wiedziały tego, co najważniejsze. Nie rozumiały, że ich życie ma związek z tym, co teraz widziały. Ta męka, ten krzyż, to sponiewieranie Jezusa było wypadkową ich grzechów i grzechów ich bliskich. Dzisiaj wielu chrześcijan powtarza: mój grzech to moja sprawa prywatna. Nie ma grzechów prywatnych. Każdy grzech przynosi, przenosi się na innych. Każdy grzech jest uderzeniem w Boga i w ludzi. Wystarczyłoby zmniejszyć ilość grzechów, aby zmniejszyć czyjeś cierpienie. Tylko w ten, tylko na tym polega prawdziwe współczucie. Teatralne łzy i głośne lamentacje to zbyt mało. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Upaść na sam potrafi powstawać, bo tylko miłość potrafi powracać, bo tylko miłość potrafi przyznać się do błędu. Tam, gdzie nie ma miłości, jest stagnacja duchowa, skamielina. Tam nie ma życia. Któryś za nas cierpiał rany, Stacja dziesiąta. W całej prawdzie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żyjemy w cywilizacja, w cywilizacji, która nie wyobraża sobie życia bez udawania, bez masek, bez retuszu, bez makijażu, bez upiększania. A to wszystko jest budowaniem i powiększaniem kłamstwa, jest oszukiwaniem. Można oszukać ludzi, ale Boga oszukać się nie da. Chrystus stanął w całej prawdzie, został obnażony do granic możliwości. Każdy z nas będzie musiał przeżyć podobne obnażenie. W chwili śmierci spadają wszystkie maski, wszystkie misternie budowane pozory. W chwili śmierci Bóg pokazuje człowiekowi to wszystko, co tak misternie ukrywał przez lata. Może warto tę prawdę zobaczyć wcześniej, zanim przyjdzie śmierć, zanim będzie za późno, bo od tej prawdy będzie zależała wieczność. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta. Przybicie, ostateczne unieruchomienie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Nasze czasy charakteryzuje herezja czynu. Człowiek musi być sprawny, aktywny, opłacalny. Jego życie musi być nieustannym działaniem. A przecież wystarczy jakiś nieszczęśliwy wypadek, jakaś nieplanowana choroba, żeby świat wywrócił się do góry nogami. Człowiek, nawet ten bez rąk i nóg, nawet ten sparaliżowany, pozbawiony daru wzroku czy mowy, nie przestaje być człowiekiem, bo jedynym sprawdzianem, potwierdzeniem człowieczeństwa jest serce. Ze wszystkich stworzeń we wszechświecie tylko człowiek potrafi kochać.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dwunasta. Początek czy koniec? Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Człowiek musi się uporać z dwiema tajemnicami, z życiem i śmiercią. Współczesny człowiek dużo myśli o życiu, a prawie wcale nie myśli o śmierci. Temu człowiekowi wydaje się, że jego życie nie będzie miało końca, że śmierć nigdy do niego nie przyjdzie. Każdemu z nas przybywa lat, a jednocześnie ubywa sił, przybywa chorób, dolegliwości. Mimo że uczestniczymy w wielu pogrzebach, że widzimy tysiące śmierci choćby na ekranach telewizorów, to zdajemy się nie zauważać narastającego umierania. Nie odnosimy tego do siebie. Współczesnemu człowiekowi wydaje się, że śmierć dzieje się jakby poza nim, jakby w innym świecie. Ale któregoś dnia ta śmierć przyjdzie także do niego. Jezus przestrzega: czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. W chwili śmierci zawali się ten domek z kart, który człowiek budował, i wtedy stanie przed tą tajemnicą, o której nie myślał, od której uciekał. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. Stacja trzynasta. Poczekalnia. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Warto patrzeć na twarze umarłych. Podobno oczy są zwierciadłem duszy, a więc twarze zmarłych są też jakby odbiciem całego życia. Są ludzie, których twarz, szczególnie ta w chwili śmierci, jest piękna. Widać na niej ogromny spokój, jakąś nieziemską radość i pokój.
Święta Teresa z Lisieux mimo młodego wieku często myślała o śmierci i często podkreślała, że dla niej chwili, chwila śmierci będzie największym ze świąt, bo będzie spotkaniem dwóch miłości, które ze, za sobą tęskniły, które na siebie czekały. Dla człowieka wiary śmierć jest wejściem w otwarte ramiona Ojca. Ale żeby uradować się tym spotkaniem, trzeba wcześniej radować się Bogiem w sakramentach. Tylko ten, kto radował się Bogiem na ziemi, będzie radował się Nim w niebie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czternasta. Grób. Oczekiwanie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dla ateisty śmierć, grób oznacza katastrofę, utratę wszystkiego, ostateczny koniec. Dla człowieka żyjącego wiarą śmierć jest tylko bramą, przez którą trzeba przejść. Chrześcijanin wie, że z doczesności wejdzie w wieczność. Pięknie mówi o tym jedna z prefacji o zmarłych. W nim zabłysła dla nas nadzieja chwalebnego zmartwychwstania. I choć zasmuca nas nieunikniona konieczność śmierci, znajdujemy pociechę w obietnicy przyszłej nieśmiertelności. Albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. To są słowa wiary. To są słowa nadziei. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Żeby skorzystać z łaski odpustu, która przypisana jest do wspólnie odprawianej drogi krzyżowej, pomódlmy się na intencję Ojca Świętego, który, jak mówiłem na wstępie, odbywa swoją apostolską podróż do Iraku. Prośmy w tych intencjach, które On nosi w swoim sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad
I Ty, któraś współcierpiała.
Matko Bolesna, przyjmij się za nami.
Gorąco też zachęcam do pozostania na mszy świętej, która za chwilę się rozpocznie, a dla tych, którzy muszą powrócić do swoich zajęć, udzielę błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ach, mój Jezu, jak Ty klęczysz, Ogrójcu zakrwawiony, tam Cię anioł znów ucieszy, stąd by świat pocieszony. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu.